Cześć! Zdaję sobie sprawę z tego, że poprzedni film, w którym spojrzeliśmy na układ naszych folderów, nie był zbyt porywczy i interesujący, ale i tak uważałem go za potrzebny. Dzisiaj obiecuję, że będzie ciekawiej. Dodamy sobie jakieś przyciski, dodamy sobie coś, co w przyszłości będzie naszymi ikonami oraz dodamy jakieś pola tekstowe. Generalnie zajmiemy się rozbudowaniem odrobinę naszego layoutu, a w kolejnym filmie będziemy pracowali na przykład nad tym, żeby mieć ładne ikonki na przyciskach. Zaczniemy od kontrolek. Pozwól, że poszerzę sobie okno tekstowe z prawej strony, bo będzie ono dla nas ważne. Chciałbym do mojego pola z edytorem przeciągnąć sobie jakiś przycisk i mogę nawet zacząć wyszukiwać na przykład button tutaj w polu tekstowym, ale nic nie zobaczę. To dlatego, że mam dostępne jakieś domyślne komponenty oraz coś z modułu QtQuick Window. Jak się możemy zorientować lub nie, wynika to z tego, że jest to to, co zostało zaimportowane tutaj w pliku tekstowym. Żeby mieć więcej dostępnych modułów, czy tam widgetów, to muszę je sobie zaimportować. W takim razie, jeśli spojrzałem do dokumentacji, to wiem, że jest takie coś jak QtQuick Controls, a jeśli nie wiem o tym, to być może zacząłem wpisywać qtquick i przeglądać to, co jest tutaj dostępne. Jak widać, są dostępne właśnie także kontrolki. Dlatego sobie napiszę controls i do momentu, kiedy skończę to pisać, nie przejmuję się, jak widzisz, tymi errorami, które są z lewej. One wynikały stąd, że program szybko odświeżał to, co było w edytorze tekstu i oczywiście trafiał na błędy. Teraz mógłbym już zacząć szukać mojego buttona po lewej i u mnie to działa. Widzisz, jest takie nowe okienko, które się pięknie rozwija, natomiast u wielu z Was to nie zadziała od razu. U mnie działa dlatego, że te rzeczy były już wczytane, zanim nagrywałem tutorial. U Was może niestety być samo Qt Controls, które wygląda tak jak to Qt Window i nie będzie się rozwijało. Wtedy sobie szybko przechodzimy do zakładki Edit, wracamy do Design i te rzeczy powinny się załadować, więc jeśli miałeś problem, to się nie przejmuj. Tu już możemy sobie zobaczyć button i wszystko pięknie. Przeciągnijmy go sobie, a jeśli go nie widzimy, to oczywiście możemy sobie wyszukać. Przeciągnijmy sobie i niech to będzie na przykład button u mnie w lewym górnym rogu. Jeszcze wymyślimy, co on takiego będzie robił. Może będzie na przykład rozwijał nam to menu, w którym będą kolejne przyciski. Chciałbym, żeby on się bardzo ładnie dopasował tutaj i żeby to było także oczywiście skalowane, więc muszę to zrobić poprzez layout i pozwól, że zmniejszę sobie ten przycisk i dam gdzieś na środek, po to, żeby mieć pewność, że to na pewno layout go dociągnął do właściwych wymiarów. Naszym górnym ograniczeniem layoutu będzie oczywiście parent i tutaj wybiorę sobie 0. Podobnie z dołem, to nie ulega dyskusji. Jeśli u Ciebie ten dół nie będzie działał, to być może parent jest niewłaściwy.
Będziesz musiał bardzo często zerkać w nawigator tutaj po lewej, żeby zobaczyć, co się do czego parentuje. Zauważ, że tutaj jesteśmy sparentowani do top bar i to jest bardzo poprawne. Dla nas małym kłopotem może okazać się to, że ten button, jak widzisz, nie może być tutaj sparentowany niestety do menu bar. Tak już to działa tutaj z nawigatorem i możesz sobie spróbować obejść to, na przykład dodając z lewej margines, ale uważałbym, bo to niekoniecznie zadziała tak, jak ci się wydaje. Widzisz sobie na przykład margines lewy i mamy tego parenta, ale być może chcielibyśmy wpisać nazwę i to no po prostu nie zawsze śmiga tak, jak powinno. Nie działa, nic się nie sparentowało. Jak to z programowaniem? Jestem pewien, że są na to jakieś obejścia, natomiast nie jestem pewien, czy są one ładne, więc może sobie na ten moment odpuśćmy takie gdybania. Nasz parent z lewej strony jest tutaj dodany i nie działa do końca tak, jak powinien. Jest on tutaj. To dlatego, że mamy ustawioną złą wartość. Teraz jest 0 i jest w porządku. Co z tą prawą stroną? Na nią nie mamy przesadnego wpływu, natomiast znamy szerokość tego tutaj menu bar i nie będziemy tego przypisywali sobie do żadnej zmiennej, po prostu przepiszemy sobie na nasze potrzeby akurat 70 w to miejsce. Chciałbym, żeby nasz górny pasek posiadał tytuł aplikacji i żeby posiadał jakiś opis, na przykład na dolnym pasku. I teraz co jest ważne, to to, że to wszystko powinno się zająć właśnie w top bar. Za chwilę dodamy sobie tutaj dwa rectangle, ale myk jest taki, że to wszystko powinno się zajmować w tym głównym top barze, właśnie ze względu na to, w jaki sposób to się parentuje. O co chodzi? Jeśli dodam sobie do mojego top bar rectangle, który będzie do niego sparentowany, natomiast będzie znajdował się niżej i będzie umieszczony na przykład w ten sposób i dla widoczności zmieńmy jego kolor na czerwony, to później, jeśli dodam sobie kolejny, który będzie należał tutaj do background, to będę być może chciał go jakoś ładnie zakotwiczyć, na przykład tutaj u góry i zobaczmy, czy to jest możliwe. Z dołu, no do parenta sobie podepnę, rozciągnę, wszystko w porządku. Natomiast z góry otwieram listę rozwijaną i mam do wyboru top bar i mam do wyboru menu bar. Nie mam do wyboru tego rectangle i to jest troszkę irytujące, dlatego postaraj się o to zadbać, bo tak długo jak jest sparentowany w porządku, to jak widzisz, będzie się skalowało dobrze lub źle wszystko ze sobą. Teraz na przykład kiedy to przesuwam, ten button się bardzo ładnie rozjeżdża, natomiast ten mój biały rectangle już niezbyt.
Podepnę to sobie do top bar i znów top bar porozciągam. Jak widzisz, ten biały pasek także się skaluje, ale nie potrafimy go podpiąć do czerwonego, dlatego czerwonego się w tej chwili pozbędę. I gdybym chciał, żeby to tak wyglądało, no to cóż, będę musiał poszerzyć ten pasek i dopiero wtedy do niego będę musiał dodać jakiś prostokąt, który zawrze się gdzieś tutaj. Ale pozwól, że cofnę te ruchy, przywrócę nasz layout do stanu początkowego, czyli takiego, i teraz będę pracował, bo potrzebowałem przykładu, ale jednak nie chcę sobie wszystkiego niszczyć. A więc tak, faktycznie poszerzę sobie ten pasek i zerknijmy na to, jakie on ma wymiary. On ma wysokość 34. To nawet jest w porządku. Załóżmy, że powiększymy go jakieś 20 pikseli. To jest wartość na oko. Ona nie jest jakaś bardzo związana z żadną zasadą tworzenia layoutów. Rectangle sobie tutaj przeciągam i będziemy mieli na przykład opis aplikacji. No to niech będzie jej tytuł tutaj, title. Title bar oczywiście. I on będzie gdzieś tutaj po lewej stronie i będzie sobie szedł w prawo. Natomiast z prawej zawsze są ikony i zostawimy na nie trochę miejsca. Nasz pasek z lewej to ma szerokość 70, więc załóżmy, że tam z prawej też zostawię sobie 70. I to będzie tylko i wyłącznie z tego powodu. Więc tutaj wpisuję 70, a z lewej już będziemy mieli 0, żeby nam się ładnie dociągnęło. O, wchodzi na button. To w takim razie z lewej sparentujemy do buttona i tutaj będzie dopiero 0. Świetnie. Co dalej? Dalej przypinamy go do góry, odległość 0 i przypinamy go do dołu. Odległość to jest to, co sobie zapamiętaliśmy, czyli 34. Gdzie jest dół? Dół jest tu. No to wklepujemy 34. Źle to zrobiliśmy. Ten pasek ma 54 i liczymy od dołu. Czyli chcemy nie 34, tylko 54 minus 34, czyli 20. W porządku. Jego kolor zmienię sobie na przezroczysty, dlatego że nie chcę, żeby był widoczny. Teraz dodamy sobie drugi rectangle i on również jest sparentowany do top bar. Tutaj będzie nasz opis, więc nazwiemy sobie description bar.
I co dalej? Dalej layout. Dociągamy to oczywiście do lewej, ale nie lewej naszego parenta, tylko lewej tego buttona. I tutaj margines 0. Kiedy dociągniemy do prawej, wydaje mi się, że na razie możemy dociągnąć do samego końca. Jeśli będziemy chcieli coś tam jeszcze dostawić, to zrobimy to w przyszłości. Z dołu parentujemy również do zera, a z góry zobaczmy, czy będziemy tutaj z góry mieli dostępny ten title bar. Akurat mamy, tylko musimy sobie to 180 na 0 zamienić i wszystko się ze sobą ładnie spina. Teraz przydałby nam się jakiś kolor. Jaki tu mógłby być? Możemy sobie skorzystać z tej lupki, wybrać kolor i na przykład go troszkę ściemnić, ale swoją drogą też możemy wybrać po prostu na przykład czarny albo na przykład biały i zmienić jego przezroczystość. Niech będzie to zrobione w ten sposób. A tak swoją drogą na marginesie mówiąc, przezroczystości w renderowaniu na przykład trójwymiarowym czy różnych programach są dość ciężkie przy obliczeniu, ale sądzę, że tutaj to jest mała, prosta aplikacja i nie będzie to dla nas kłopot. Chciałbym mieć tu przycisk. Jest przycisk, a chciałbym obok niego mieć jeszcze logo mojej aplikacji. To będzie jakiś obrazek, czyli jak sama nazwa wskazuje z angielskiego, image. Możemy sobie taki przeciągnąć i przeciągnijmy od razu tak, żeby sparentował się do top bara gdzieś. Akurat on spadł na title bar i uważam, że jest to jak najbardziej dobre sparentowanie, więc je tutaj zostawię. Jedyne, co mi nie odpowiada, to wymiary mojego obrazka. Już wiemy, że wymiary tego paska to tylko 34 piksele w wysokości, a obrazek nasz ma setkę. Więc ustawmy sobie trochę mniej. No, na przykład 28. Co dla mnie jest ważne, to to, żeby wysokość tego paska po odjęciu wysokości końcowej obrazka była parzysta. To znaczy, żeby to była dziesiątka, ósemka, szóstka. Chcę, żeby tak było, bo jeśli go wyśrodkuję, to z każdej strony po prostu zostanie równa liczba pikseli, czyli po 5 na przykład, a nie, że z jednej będzie 4, a z drugiej 5, bo niestety komputer nie zrobi wam 4,5 piksela na ekranie. Tam ekran ma malutkie diody i nie da się uruchomić połowy piksela. Więc sobie zmienimy te wymiary i tutaj będzie, no właśnie, 28. Super. I przydałoby nam się tylko sparentować ładnie layout. Z lewej strony do parenta i możemy mieć jakiś margines, na przykład 5 pikseli. Następnie z dołu, z góry i tutaj będzie po 0.
Jest góra, to brakuje nam jeszcze dołu. Super. To nam tak ładnie idzie, że nawet warto jest nacisnąć Ctrl S i zapisać sobie plik na wypadek, gdybyśmy przypadkiem spartaczyli naszą robotę. Tutaj obok tego okienka z obrazkiem, przyszłym obrazkiem, który na razie jest mało widoczny, musimy sobie dodać jakiś tekst. Mamy tutaj różne pola tekstowe. Jest jakiś tekst, jest text edit, który pozwala nam coś edytować. Jest text input, który też widocznie pozwala na wpisywanie, ale jest jeszcze takie coś jak label i takiej labelki sobie użyjemy. Przeciągnąłem ją tak, żeby znów do title bar się sparentowała razem z tym image. To będzie bardzo pomocne, bo teraz kiedy layout zakotwiczę z lewej, to będę mógł go zakotwiczyć do mojego image. I tutaj ustawię sobie margines również na 5, bo fajnie jest, kiedy widzimy takich samych wymiarów marginesy wszędzie. A z góry i z dołu ustawię sobie 0 po prostu do naszego parenta. Teraz możemy sobie długość jakoś tam ustalić. Być może w przyszłości pojawi nam się coś z prawej strony, do czego będziemy parentowali, a może chcemy na przykład zostawić konkretną liczbę pikseli wolnego miejsca z prawej, a tak to dociągnąć tak daleko, jak się da. Więc możemy postawić sobie margines z prawej strony i go jakoś sobie ustawić. Na przykład, no nie wiem, 250? Czy to jakoś wygląda? Powinno. Teraz możemy przejść do ustawień naszej labelki. Możemy tutaj zmienić różne rzeczy, na przykład rozmiar czcionki, ale najlepiej widać, jak to wygląda, jak już się wpisze jakiś tekst, więc My Fancy Application to nazwiemy. Nazwa może być oczywiście dowolna. I teraz ustawmy sobie te wymiary. Co więcej, zerknij tutaj w prawy górny róg. Tutaj jest skala i czasem dobrze jest ustawić ją sobie grzecznie na 100% i zobaczyć, jak ta aplikacja wygląda, kiedy jest w takich wymiarach, w jakich faktycznie będzie się wyświetlała na ekranie użytkownika. Wtedy wiemy, czy coś jest czytelne, czy nie. Kontynuując z tekstem. Prawdopodobnie zauważyłeś, że nie jest on wyśrodkowany. Musimy tutaj sobie alignment V, czyli vertical, ustawić na ten środkowy, co nam to wyśrodkuje. I oczywiście są jeszcze pozostałe parametry, które pozwalają nam, no nie wiem, pochylić tekst, zmienić czcionkę. Sądzę, że tutaj nie musisz się niczego domyślać. Jedyne co, to zmieńmy sobie kolor i skorzystam z lupki, wezmę sobie ten kolor tła i wydaje mi się, że to jest ok. Mogę go zrobić trochę mniej, trochę bardziej transparentnym i będzie to mniej gryzło się w oczy.
Ok, powinniśmy dodać jeszcze opis, o którym wspominałem, więc tutaj również dodamy sobie labelkę. Muszę ją sobie wyszukać, bo nie widzę jej. O, jest i przeciągamy ją tym razem nie sparentowaną do title bar, tylko do description bar. Poszerzę okno nawigatora, żeby było lepiej nazwy widać. Ups, oddokowałem przypadkiem okno, ale w ten sposób jak teraz jest, jest w porządku. Tą labelkę sparentujemy sobie ładnie, to znaczy zakotwiczymy do lewej i też niech na przykład będzie tutaj 5 pikseli marginesu, tak jak z tym obrazkiem u góry, a dół i góra niech będą miały wartości 0. W ustawieniach labelki wyśrodkuję sobie ten tekst. Tutaj mamy, o, ładne wyśrodkowanie. Poszerzę jeszcze sobie w prawą stronę troszkę tę labelkę. Niech to nawet też będzie 350 albo 250, albo nawet na maksa na prawo, bo tutaj nie będzie ikon. I muszę sobie wybrać jakiś kolor. Czasami taki tekst opisowy w aplikacjach jest mocno przygaszony, dlatego skorzystam z jakiejś szarości, która jest bardzo podobna do tego koloru tła, tak jakby to miało być wręcz mniej czytelne. O, jak trochę podjaśnię, to czytelności nabierze, tylko żeby nam nie gryzło za bardzo w oczy. Kontrast jest swoją drogą bardzo ważny przy czytelności i przy stronach czy aplikacjach sprawdza się poziomy kontrastu między konkretnymi elementami, natomiast to nie jest film o tym, tylko chcę, żebyśmy szybko nauczyli się kroić aplikacje w Qt Quicku, więc ten temat zostawmy sobie na inną okazję. Labelka jest w porządku, tylko jakoś tekst nie jest zbyt ciekawy. Napiszmy sobie, no nie wiem, descriptive application description. Od razu wiemy, jak to wygląda. I już teraz możemy pokusić się, żeby to uruchomić. Od razu klikamy Save All i nam się zapisze to wszystko. Zobaczmy sobie, czy to się ładnie skaluje. No, nadal jest takie szarpane, na to w tej chwili nie mamy wpływu, ale powiedzmy, że wygląda w porządku. Nie dzieją się tutaj jakieś bardzo dziwne rzeczy z piekła rodem. Ok. Co dalej? Dalej chciałbym, żebyśmy się zajęli tym środkowym panelem. Spójrzmy na naszą strukturę w Navigation. Mamy background i w nim jest tak jakby wrzucone wszystko. Jest ten top bar, jest menu bar i jest generalnie coś, co powinno być jakąś treścią strony tak naprawdę, bo jeśli w menu przeklikamy różne karty, to zmieniają nam się strony.
Więc załóżmy, że ta górna część to jest top bar, a dolna część to jest faktyczne ciało aplikacji, czyli content. Dlatego dodamy sobie rectangle, który nazwiemy content i najpierw sobie zwiększymy jego wymiary, a później do niego top bar, przepraszam, menu bar przerzucimy i dorzucimy jeszcze jakiś prostokąt, który będzie odpowiadał za wnętrze tutaj. Zajmiemy się layoutem. Góra niech będzie dopasowana do top bar, niech będzie tutaj na 0, a pozostałe części do parenta również na 0. Ten kwadracik nie powinien mieć żadnego koloru. On jest dla nas bardziej, dla programistów, dla twórców layoutu niż dla użytkownika, więc przezroczystość leci na 0. Menu bar sobie tutaj grzecznie przeciągamy. Mamy też nadzieję, że nam się nic nie zepsuło z naszymi parentami w layoutie, bo być może jakimś cudem coś było do menu bar sparentowane i to będziemy musieli wtedy naprawić później, albo tworząc aplikację mieć od razu na uwadze dobrą hierarchię tutaj w nawigatorze. A teraz dodajmy sobie jeszcze coś, co będzie naszą stroną, więc niech to będzie page content, czyli zawartość strony i tutaj sobie do prawej dociągniemy do parenta na 0. Z lewej strony, skoro możemy, to wybieramy menu bar i też bym spróbował wpisać 0. I jak widzisz, bardzo ładnie się sparentowało. I jeszcze z dołu też do parenta, a z góry również do parenta. I to załatwia nam temat. Przezroczystość zmieniamy sobie na 0 i jest w porządku. Jeśli coś nie działa z parentowaniem na przykład tego page content do menu bar, to postaraj się otworzyć tę hierarchię od nowa, ale zanim skasujesz swoje rezultaty, wykorzystaj tą strzałeczkę tutaj w prawym górnym rogu do odświeżenia ekranu, bo być może coś się zepsuło wcześniej i na przykład teraz widzę, że muszę poprawić ten menu bar, który uciekł mi tutaj i zobaczę sobie, w jaki sposób on jest sparentowany. On jest sparentowany do kontekstu i jego parent z dołu powinien być w tej chwili ustawiony na 0. Jego parent z góry również i brakło mi wcześniej tego górnego właśnie. I teraz powinno być OK. Jedyne co, to wcześniej kliknąłem Ctrl Z i przez pomyłkę sobie usunąłem kolor mojego kontentu. Teraz po odświeżeniu strony wszystko działa ładnie i musisz się czasami spodziewać, że być może coś się dziwnie zadziało i nie widzisz błędów, a odświeżenie by ci je pokazało. Jak już mam naprawione, klikam Ctrl S i mogę sobie nawet uruchomić aplikację i sprawdzić, czy nadal wszystko działa w porządku. Moim zdaniem tak. Zostało nam już bardzo niewiele do końca. Możemy sobie na przykład tę labelkę skopiować, jeśli nam zależy, lub zrobić podobną w kontencie. Niech tutaj na przykład będzie debug information i ustawimy sobie tutaj również wysokość tego na 20, tylko za chwilę by nam się to rozjechało po zmianie layoutu, więc przeciągnę to na dół i teraz dopiero ustawię layout dolny do parenta na 0, lewostronny do również parenta na 0 i prawostronny. Kolor tej labelki niech będzie ciemny, ale taki bardzo mało widoczny. I może tu jakiś tekst już teraz byśmy wrzucili. Czyli szukamy sobie label, przeciągamy i co? Margines z lewej na 5, tak jak wcześniej. Margines z dołu na 0 i z góry na 0. Teraz dodajemy wyśrodkowanie. Patrzymy, jaką wielkość czcionki mamy tutaj u góry. Tu jest dziewiątka, czyli tak samo jak tu. I jedynie sobie zmienimy kolor, żeby nam to nie świeciło w oczy przesadnie. A może na przykład taki. Niech będzie troszkę mniej widoczny. Jest OK. I jeszcze sobie tekst. Page info na przykład. Albo nazwę strony niech tu będzie. Page name. W przyszłości być może to zmienimy. No i jeszcze nasz layout powinien do prawej strony pozwolić się temu nieco rozciągnąć. OK. Brakuje nam miejsca na przyciski w menu, które by się układały w pionie i poziomego miejsca na przyciski na tym górnym pasku. Co w związku z tym? Zacznijmy od menu. Jeśli chcemy układać coś w pionie, to znaczy, że potrzebujemy kolumny. Te kolumny są dostępne w panelu Positioner, w tych domyślnych, czyli defaultowych komponentach i możemy sobie od tak przeciągnąć kolumn do naszego menu.
Jak widzisz, ładnie się to do menu bar sparentowało, ale jest możliwe, że będziesz to musiał naprawić. Kliknę sobie ten Fill Parent Component i ładnie mi się samo podociąga. I teraz tutaj mogę zacząć przeciągać buttony. Przeciągnę sobie button pierwszy i on się brzydko ustawił. Przeciągnę drugi i również brzydko. Działo się tak tylko dlatego, że mi się nie podpięły w nawigatorze, więc je przeciągam w hierarchii i to powinno załatwić sprawę. Mogę sobie te buttony podociągać na wszelki wypadek do lewej strony, a ich szerokość sobie załóżmy, że ustawię na nasze domyślne 70, ale nie parentuję ich jakoś, bo jeszcze nie wiem, czy chciałbym, żeby przy rozciągnięciu tego się to zmieniało. Przepraszam, rozciągnąłem nie ten widget. Nie wiem jeszcze, czy chcę, żeby to się rozciągało razem z moim menu. Została nam już tylko ostatnia rzecz. Szukamy sobie czegoś, co nam pozwoli w rządku poustawiać rzeczy. Skoro wcześniej była kolumna, to teraz szukamy pewnie wiersza, czyli row. Możemy go tutaj przeciągnąć i sparentował się on do top bar. W porządku, to jest ok. Jeśli u Ciebie jest inaczej, to musisz sobie naprawić. Górę i dół jako pierwsze zrobimy, bo nie są żadnym kłopotem. I sobie parentujemy. Teraz patrzymy, co mamy tutaj dostępnego jeszcze. Jest dostępny title bar, więc z lewej strony możemy do niego doparentować. I kiedy zmienimy rozmiar title bara, to przynajmniej ten też się zaktualizuje. Rozmiar z prawej strony to nie jest żaden kłopot, bo również do parenta i jest to 0. I teraz tak, ten dół moim zdaniem powinien być jednak nie do parenta, tylko do tego paska tu. Ten pasek to jest description bar, więc zmienimy to sobie. Dół jest tutaj i mamy description bar i ustawmy sobie 0. Teraz jest taka ładna, fajna przestrzeń. Będziemy w niej prawdopodobnie w przyszłości chcieli ustawić jakieś trzy przyciski. Zobaczmy jeszcze, czy obrazki, czy nie. Natomiast kiedy już je tam powstawiamy, to będziemy szerokość tutaj próbowali jakoś zmienić. Teraz dostawmy sobie chociaż jeden. Mamy ten button i jego też musimy sobie przeparentować. I powinien być przede wszystkim prostokątem, więc jak już ma wysokość 24, to niech ma taką samą szerokość. I możemy go ładnie wyśrodkować. I zmienię tutaj wartości tak, żeby było porówno z obu stron.
I z prawej strony niech będzie na maksa, albo na przykład z marginesem 5 pikseli. Teraz gdybym chciał go sobie, no nie wiem, skopiować, to w porządku, zrobię właśnie kopiuj wklej i parenta z prawej zmienimy sobie, nie możemy zmienić sobie na tym button, natomiast możemy go trochę poszerzyć i to jest zawsze coś, czyli tu mieliśmy 24 plus 5, to załóżmy, że 29 i za chwilę by nam się tu pojawił na przykład trzeci. Jednak na ten, po przeklikaniu mogę znów parentować do buttona, więc wstawię sobie margines 5. Trochę się odsunęło, ale jest w porządku. I pewnie pojawi się jeszcze trzeci przycisk i w przyszłości zmienię tutaj wymiary, ale wydaje mi się, że ten tutorial, mając u mnie, kiedy nagrywam 30 minut, ale po przycięciu trochę mniej, to i tak jest wystarczająco długi, dlatego zapisuję to, co mam, uruchamiam, żeby pokazać Ci, jak wygląda aplikacja i do usłyszenia w kolejnym filmie.